Dzień dobry, cześć Wam! Oglądamy dzielnicę Wrzeszcz. W Gdańsku oczywiście, rzecz jasna. Ach, szkoda, że nie podjechaliśmy tam, bo oto fajny domek z wieżyczką jest po drugiej stronie kolejnego stawiku retencyjnego przy ulicy Jaśkowa Dolina. Jakże malownicza nazwa Jaśkowa Dolina, a nie kojarzy mi się z jakimś jasiem, tylko z podusieńką. <laughs> Nie no, właśnie z podusią taką. Jasiek, nie? Jaśkowa Dolina. Zaraz zobaczycie, jakie tutaj są kamienice przeurocze, ale ja najpierw muszę załatwić ważną bardzo sprawę i pojedziemy sobie potem tam. I to mówię ja, Rafał, znowu, cholera jasna. <laughs> A czym się charakteryzuje najbardziej ulica Jaśkowa Dolina? Pięknymi kamienicami, willami i dworkami. Spójrzcie na to arcydzieło. Czy to nie jest piękne? A tam w lewo jeszcze dalej jest ulica Sobótki, gdzie była telewizja gdańska. Przed nami jest kino, znaczy było kino, się rozpędziłem z sentymentu. Było kino Bajka od 46 roku, wyobraźcie sobie, które zamknęli w 2003 roku, niestety. Pamiętacie smak kina takiego kameralnego, co? Przychodziło się i wyłącznie na film, bez fajerwerku, bez żadnych popcornów, bez tych świateł, bez poklasku jakiegoś, tego zgiełku. Ach, to było coś. Spójrzmy jeszcze na te elewacje, na te balkony. I tutaj gdzieś mieszkała moja rodzina, ale oni się przenieśli do Gdyni. Nawet nie wiem, gdzieś po prawej stronie, ale już teraz nie pamiętam. Spójrzcie, przecież to jest przepiękne, te werandy. Niektórzy się w tym kochają właśnie, w tych werandach. To jest cudowne. Tutaj by trzeba było włożyć troszkę pieniążków. Tam dojeżdżało się właśnie do telewizji. Do telewizji gdańskiej. Spójrzcie, jakie to jest przepiękne. Coś cudownego. Milka, podoba ci się czy nie? Co? Daj spokój, mówisz? Nie, no ładne. <laughs> Podjeżdżamy bliżej, by wam pokazać. No cudowny. Oprócz tego, że tu jest cholerny szum, jazgot samochodowy, to jest to wspaniała ulica, gdyby tak zamknąć ruch. Ach, marzenie. Oglądamy zatem dalej. Cóż tu widzimy? Niemal dworek.
Z przepiękną, ja wiem, wartownią, recepcją, jakimś odźwiernym. Zobaczcie, jakie tutaj są płoty. Kolejna kamienica. Jakiś pies, wilk. Cudo. Po prostu cudo. Milka, czy to cudo ci się podoba? Chciałabyś w takim mieszkać? Nie ma to jak w lesie, co? No właśnie. I dojeżdżamy do Parku Jaśkowej Doliny. Tutaj też odbywały się, nie wiem jak dzisiaj, wesela. Jest też strzelnica, restauracja. Właśnie dawno nie słyszałem strzałów. Ostatnio jak jechałem, to mi przebiegły drogę dziki. Zobaczcie, jak pięknie można mieszkać pod lasem. Cudownie. A to są te wieżyczki. Zaraz, bo akurat drzewo nam przeszkodziło. To są te wieżyczki. No i werandy. No werandy są the best. Ja to bym się bał, że się to zawali. Co, Milka? Co sądzisz? Gorąco dzisiaj, parno strasznie. Zaraz pójdziemy wody się napić. Pruski mur, tak zwany. No i te wieżyczki. Te wieżyczki. Pięknie jest w Gdańsku, pięknie. Kolejne dzieło sztuki. Przepięknie tak mieszkać. I takie właśnie rezydencje tutaj stoją. Jaśkowa Dolina. A droga prowadzi od Wrzeszcza do lub na Morenę.
Zatem wróciliśmy w to miejsce i podjedziemy sobie tam do tego domku chwilę posiedzieć. Napoimy pieska. O, idzie jakaś wycieczka. Trzeba zdążyć, nie zdążymy skręcić. Aj, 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 aj. No masz ci los, no. Akurat wycieczka z dziećmi wiosłują tam. No, a chcieliśmy sobie usiąść. No nic, zaraz zrobimy przerwę tutaj przy tych ławeczkach i damy pieskowi wodę. A tam mieliśmy być przed chwilą. Cholera, cholera. Dajcie znać, czy lepiej słychać, jak mówię do mikrofonu. Jednak trzeba było chyba... O, tam są właśnie miejsca harcerskie, tam z tyłu. Tam kiedyś były różne wesela, można było robić dzika pieczonego w tamtym. Tam jest taka polana. Czy można tam dojechać? Nie, zamknięte jest, widzę bramę. Chwilę sobie usiądziemy tu. O, widzicie, i Holender, i oni tam idą. <laughs> Niech to. Tak? Napijemy się wody. Ja zauważyłem, że ona się boi miasta. Nie czuje się swojo. To lepiej jednak być na wsi. Dlatego się przeprowadzamy. No nie wierzę. Dzieci już stamtąd idą. <laughs> Cholera jasna. O, jak się Milka wyprężyła. Zaraz wody dostaniesz. Słuchajcie, no co z tego, że jest tak urokliwie? Chyba, nie wiem, cisza to jest w nocy o 3 czy 4, jak tu szum samochodów. I to jest dopiero bez sensu. Fajnie? Nie fajnie, co? Hałas straszliwy. Skoro dzieci już poszły, postanowiłem wrócić jednak tu. No to jedziemy zobaczyć. Chodź, Mila, chodź zobaczymy ten domek tam. Chodź, zobaczymy ten domek. Prawda, że lepiej jest wśród natury? O, drzewa, las, ptaszki, a nie te cholerne samochody i ten szum, ten hałas. A tak, jest tylko las i moje ględzenie. Tutaj są takie domki wypoczynkowe. Ja w zasadzie to się dopiero o nich dowiedziałem niedawno i odkryłem. Dobre lokum, dobre kwadraty dla bezdomnych. Nie? Patrzę, że z ulicy któregoś razu, że tu fajne domy są. Kilka spalonych, co oczywiste.
No i co? Jesteśmy tutaj. Ale chyba zobaczymy coś na tej polanie. Ta już zainteresowana zwierzyną, a jest tutaj sporo. To są jelenie, są sarny, jest dzik. No. I co? Milka, jak ty mnie ciągniesz, to ja nigdy nie mogę spokojnie filmować. Zobaczcie, aż łeza się kręci, bo byłem tutaj na weselichu mojej koleżanki, które nagrywałem. Wszystko zniszczone. Cholera. Wszystko zniszczone. Może byśmy się przeszli tam kawałek. Zobaczyć, obadać. Haneczko, co powiesz na namiot w tym miejscu? Tak, na chwilę się zatrzymamy. Zrobimy eksplorację. Także zawróciliśmy. Jeszcze raz pokazać tę kamienicę i jedziemy na Manhattan. Na Manhattan? A cóż to? Jednak zanim Manhattan, spójrzmy jeszcze raz na tę kamienicę. To jest cudowne. Tam w tle kościół. Nie pamiętam pod wezwaniem kogo. A po lewej stronie Manhattan. Centrum Manhattan. Dawniej targ, bazar. Tak więc jesteśmy pod centrum handlowym Manhattan, który został wybudowany w 2004 roku.
Natomiast wcześniej, w 1990 roku, powstały tutaj budki, legalny taki targ. Wiecie, kapitalizm, można było spodnie, wszystko można było kupić w takich budach. W takich budach. Naprzeciwko jest Dolarowiec. Budynek wybudowany w 1966 roku, a oddany w 69. I dolarowiec czemu? Bo tu się kupowało mieszkanka małe, bo małe, za dewizy. Tak jest, za dewizy. Każdy chciał tam mieć mieszkanie. Podoba wam się? Można o tym poczytać. A na dole dolarowca był Peweks. Pamiętacie zapach? Nieprawdopodobny. Tutaj kiedyś stał Pedet. Centrum handlowe Neptun, lata 80., 90. Można było kupić garnitur. Właśnie ostatnio z Hanią rozmawialiśmy o podnoszeniu oczek, czyli repasacja pończoch. <laughs> To były czasy, co? W kiosku ruchu jedno mogłeś kupić i fajnie. Po drugiej stronie Grunwaldzkiej został się Krystal. No, głośny lokal, Rudi Schubert i tak dalej. Zaraz tam podjedziemy. Zanim jednak do Krystala, o cholera, a nie, no są. Myślałem, że znowu ukradli. Dlaczego tutaj są flamingi, zachodzę głowę, skoro Polak też swój język i gęsi ma. Mogłyby być żurawie, mogłyby być łabędzie, bociany. <laughs> Mila wyraża zgodę. Aż dziwne, że się jeszcze został ten napis Krystal. Tutaj były białe noce tak zwane. Ja tylko o nich słyszałem. O, chodziło o panie marynarzowe i młodzieńców. <laughs> A tutaj pamiętam, jak dzisiaj wchodziło się do Neptuna. Och, to były czasy. Były nawet windy i elegancko ubrane panie. Niczym na przykład pani Loska, prezenterka z naszej polskiej telewizji. Nie jakoś tam byle jak. Garsonka elegancka, zawsze wszystko przyprasowane, jakaś plisowana spódniczka. No naprawdę to wyglądało ładnie. Świetnie bym rzekł. Tutaj jak zawsze pamiętam była księgarnia, już jej nie ma. I postanowiłem jeszcze pokazać dworzec i nie będziemy stresować w tym hałasie pieska. Nowy dworzec, który jest, no to już jest kwestia gustu. A tobie jak się podoba Wrzeszcz, Milunia? Co?
Węszysz, węszysz. Tutaj od zawsze były prywaciarze tak zwane. Teraz jest stop tramwajowi, bo tu chcą puścić tramwaj, ale to już jest inny temat. Tam widać nasz dworzec we Wrzeszczu. Tu po prawej był Puchatek, taki sklep. No, to było z odzieżą, z zabawkami dla dzieci. Wiele, wiele, wiele lat. Kto nie był w Puchatku? A tak wygląda dworzec i no co? No nie wiem, no wygląda jak wiata jakaś. No. Czy to jest fajne? Już kwestia gustu, tak jak mówiłem. Ale tu mi się kręci łezka, dlatego że przyjeżdżałem, czy przychodziłem raczej, bo tam jest po drugiej stronie zaspa, do sklepu filatelistycznego po znaczki, bo zbierałem też znaczki. Tutaj właśnie, no dokładnie tu, w ubezpieczeniach albo tu w tej cukierni był właśnie sklep filatelistyczny. Kapitalny był, naprawdę super. Ale tam jeszcze coś było ciekawego, zaraz zobaczymy. Tutaj na rogu był komis. Wy sobie nie wyobrażacie, co tutaj było w tym komisie. Mówimy o latach 80. Tutaj był komis, w którym były futra. Wielu gdańszczan zna to miejsce i pamięta. Tu dosłownie na tym zakręcie były wystawione futra na wieszakach, pełno futer. Pamiętam to, jak gdzieś z mamą byłem. I na tym dzisiaj kończymy wycieczkę po Wrzeszczu. Była to z 1/100. Oczywiście można jeszcze raz pojechać. Dajcie znak, czy wam się podobało. O, kiosk ruchu czynny. A tu jest szkoła muzyczna, do której zdawałem, a na drugi egzamin nie przyszedłem, bo się bałem. Bałem. Powiedziałem, że i tak nie zdam. <laughs> Głupi. <laughs> Dziękujemy i do usłyszenia, do zobaczenia. O, ale jeszcze na zakończenie takie ujęcie Manhattanu. Dziś centrum handlowe, kiedyś domki, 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 takie sklepiki małe, gdzie można było kupić wszystko.